Już w najbliższą niedzielę na antenach Eleven Sports El Clasico. Najważniejszy mecz w Hiszpanii. Od dziewiętnastej zapraszamy do studia, a od dwudziestej pierwszej na mecz. Dzisiaj zapraszamy na starcie tytanów, równie wielkich ekip jak Real i Barca. W zasadzie powinienem powiedzieć jak Barca i Real, bo Mateusz Majak tutaj w koszulce Realu Madryt.
Dobrze, że się poprawiłeś, Adamie.
Dobrze, że się poprawiłem. Zasady takie jak zazwyczaj w Lidze Eleven. W pierwszej rundzie osiem pytań zamkniętych, w drugiej będziecie musieli trochę pokombinować. Przygotowaliśmy ciekawe pytania graficzne z dość ciekawych kategorii, ale o tym wszystkim później. Pierwszą drużyną w naszym dzisiejszym quizie jest Ekipazo, Sebastian Habiniak i Mateusz Święcicki, a drużyną drugą Mateusz Majak i Maciek Kruk.
Szczęść Boże. Dzień dobry.
Kłaniamy się nisko.
Dzień dobry, witamy szanowni widzowie. Lajki, suby, komentarze, bo jesteśmy na YouTubie chyba, tak? Tak powinniśmy zacząć.
Tak jest, tak jest, dokładnie. I
Starym medium dla starych ludzi.
To jest, to jest człowiek, który zna internety.
zna internet, bardzo dobrze zna internet.
Trzeba się, w każdym miejscu trzeba się odpowiednio przywitać.
Pytanie, czy zna odpowiedzi na dzisiejsze pytania? I to jest chyba najważniejsze.
Tym, z tym już może, może być gorzej, ale wiesz, najważniejsze jest dobrze zacząć.
Aj, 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 aj.
Pierwsze wrażenie robi się tylko raz, także witamy serdecznie.
Otóż to.
Najważniejsze to mieć dobre serduszko.
Tak jest. Zaczynamy, żeby nie przedłużać, panowie. Pamiętajcie, że możecie mi przerywać. Zgłaszając się, musicie udzielić odpowiedzi na pytanie, mając trzydzieści sekund na zastanowienie się. Lecimy z pierwszym pytaniem. W dwudziestym pierwszym wieku tylko jeden piłkarz, poza Leo Messim, popisał się hat-trickiem w El Clasico. Kto to taki? <laughs>
W dwudziestym pierwszym wieku, tak?
trzydzieści sekund na zastanowienie się, panowie.
Cristiano nie. Nie, nie. To by było za łatwe. Mm. Mm.
Czas na przefiltrowanie wszystkich klasyków.
Mhm.
Trochę ich było.
Jakieś mam takie wrażenie, że to mogło być wcześniej.
dziesięć sekund jeszcze.
Początek, tak? dwudziestego pierwszego wieku.
Okej.
A wiesz co, może pewnie jakiś Ruud van Nistelrooy. Znając życie.
Poproszę odpowiedź, panowie.
Ale mów, co ci przyszło do głowy pierwsze.
No, no, no dobra.
Ale...
Pierwsze nie, ale dobra, strzelamy. Ruud van Nistelrooy.
Nie.
Nie jest to Ruud van Nistelrooy.
No widzisz?
Teraz trzydzieści sekund dla drugiej drużyny na zastanowienie się.
Cristiano Ronaldo byłby bardzo łatwy, pewnie to samo <laughs> pomyśleliście. Ale...
Ale według mnie jest to klasyk, w którym nie mógł wystąpić Leo Messi i w tym meczu hat-tricka strzelił Luis Suarez.
I idziemy tym tropem.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
Brawo! W końcu, panie Maćku, brawo!
Jeden punkt.
Brawo! Pierwsze wrażenie.
Jeden punkt na otwarcie.
Byłem na tym klasyku, widziałem to na własne oczy.
Trafia na konto, no o tyle łatwiej, na konto drużyny Mateusza Majaka i Maćka Kruka. Drugie pytanie przed nami. Podaj nazwisko piłkarza, który w latach pięćdziesiątych stał się głównym powodem transferowego sporu pomiędzy Barceloną
No Jezus.
No tak, no bo wiesz, nie znamy też pytania dalej do końca, ale <laughs> postawiłbym na to nazwisko.
Stawiamy na Alfredo Di Stefano.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dalsza część tego pytania brzmiała, który był oczywiście powodem transferowego sporu pomiędzy Barcą a Realem. Piłkarz ten stał się ostatecznie ikoną jednego z tych klubów, a na stadionie jego imienia nie tak dawno temu stoczono jeden klasyk, na którym zresztą...
My idziemy na remontadę po prostu.
Mieliśmy
Zgadza się.
No właśnie, no właśnie.
okazję być.
Pytania na razie pod jedną ekipę, ale spokojnie. Pytanie numer trzy. Klasyk w Lidze Mistrzów to marzenie wielu kibiców emocjonujących się starciami Realu Madryt i Barcelony. Ostatni taki mecz miał miejsce w dwa tysiące jedenastym roku. Spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do jednego i dało ostatecznie awans do finału Barcelonie. Z kim Barca zmie...
W finale.
trzydzieści sekund.
No to Manchester United.
I to jest odpowiedź.
Tak.
I jest to odpowiedź prawidłowa. Z kim Barca zmierzyła się w finale? A więc refleks tym razem po stronie drużyny numer jeden.
Niebieskie takie buty.
Piękny gol Dawida Villi.
Tak.
U. Prawda.
No a ten klasyk e, ostatecznie w dwumeczu, w sensie dwa klasyki zakończyły się triumfem Barsy trzy do jednego, bo pierwszy mecz wygrany dwa do zera.
dwa zero. Ale w drugim tam był jakiś skandal, nie było czerwonej kartki dla... nie pamiętam dla kogo. Wychodził chyba Higuain na czystą pozycję, coś takiego było.
No wiedziałem, że kibic Realu nie zapomina takich rzeczy. <laughs> Pytanie czwarte.
Mascherano chyba, o. Tak mi się wydaje.
Możliwe, możliwe. Tak, bardzo prawdopodobne.
Ekspert od unikania czerwonych kartek w kontrowersyjnych sytuacjach. Pytanie czwarte. Ostatni rozgrywany pomiędzy obiema drużynami półfinał odbył się w Rijadzie, miejscu rozgrywania Superpucharu Hiszpanii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ten pojedynek wygrał Real Madryt, a na listę strzelców w drużynie królewskich wpisali się trzej zawodnicy. Proszę wymienić każdego.
O kurde.
Ułamek sekundy szybsza była drużyna Mateusza Majaka i Maćka Kruka.
Każdego, każdego myślmy. Nie, nie, Gazdinio to robił.
Panowie, czas poszedł.
Dzwoń do Gazdinio.
Fede? Na pewno Fede.
No na pewno, czy chodzi, pamiętasz to, bo kartka była.
Święty.
Nie, był Fede, bo Vinicius mówił, że miała być asysta do Benzema, a Fede to zgarnął.
dziesięć sekund zostało.
Nie wiem, nie pamiętam. Nie pamiętam.
Benzema?
Mhm.
Czy Vinicius? Nie.
Nie. Tak. Tak, tak mi się wydaje, ta trójka. Też bym na to strzelił, ale nie mam stuprocentowej pewności.
Eee... Dobra, Modric, Benzema i Fede.
Nie jest to odpowiedź poprawna, a zatem trzydzieści sekund dla drugiej drużyny.
Wiesz co? Stawiam na Fede, Benzema i Viniciusa.
No to dawaj.
Fede Valverde, Karim Benzema i chyba Vinicius strzelił w tamtym meczu.
Vinicius.
Modric strzelił w finale.
I to jest odpowiedź prawidłowa.
Mówiłem ci, kurde, dziadu!
To jest odpowiedź prawidłowa.
To nie byłby jeszcze prime Viniciusa i mi
<laughs>
Modric strzelił w finale.
ten gol nie, nie siedział w głowie.
Modric strzelił w finale bramkę.
Konflikt, konflikt wewnętrzny tutaj, ale gdzie dwóch się bije, tam trzeci i czwarty
No, zmylił mnie, bo mówiłem Vinicius od razu.
Dokładnie.
korzystają. Dwa do dwóch, więc ciekawie zapowiada się dalsza część tej pierwszej połowy dzisiejszej rywalizacji. Pytanie piąte przed nami.
Copa del Rey w dwa tysiące czternastym roku zakończył się zwycięstwem Realu Madryt. Ten ikoniczny klasyk pamiętany jest z wielu powodów. W ten magiczny wieczór Iker Casillas dziękował słupkowi swojej bramki, José Manuel Pinto przepraszał sędziego, a Gareth Bale po spektakularnym rajdzie zdobył jedną z najważniejszych bramek w swojej karierze. Kogo Walijczyk?
No.
Mm.
Marc Bartra.
Wiemy, wiemy, Mark Bartra.
<laughs> Tak jest, tak jest. Pozostawił za swoimi plecami.
Ale jak to
Marc Bartra do dzisiaj za nim
Przy linii
pytanie było
Budował, budował
bocznej boiska.
skonstruowane?
napięcie, budował, budował,
<laughs>
Ile tam przecinków?
budował.
Ile tam przecinków było?
Trzeba było wyczekać, trzeba było wyczekać, ale słusznie czekaliście, panowie, cierpliwość.
Bartra do dzisiaj za nim biegnie.
Powiem ci, że on do dzisiaj się nie podniósł, patrząc na derby Sewilli na przykład <laughs> ostatnie. To...
O, ale on wtedy kontuzję złapał.
Prawda, prawda.
I dlatego nie mógł go też dogonić, nie? Tam się trzymał drużyny.
Oj, a to, tak korzystając z okazji, pytanie do kibica Realu. Czy to najlepszy mecz Garetha Bale'a w karierze Realu Madryt, nawet licząc finał Ligi Mistrzów?
Mm, no, no chyba tak, no na pewno w, w top dwa, <laughs> top trzy jest, no, ale, ale myślę, że mocny kandydat do...
Chyba tak, nie? Spokojnie. Odpowiedzialny za ile? osiemdziesiąt procent akcji ofensywnych wówczas Realu Madryt.
Niesamowity był. I mecz bez Ronaldo, nie?
Niesamowity występ. Dobrze, przed nami kolejne pytanie. trzy do dwóch, a zatem jest szansa na remis albo na powiększenie przewagi. W klasykach rozegranych pomiędzy dwa tysiące pierwszym a dwa tysiące piątym rokiem gole strzelało aż czterech późniejszych szkoleniowców Realu bądź Barsy. Wymień przynajmniej trzech.
Trzech.
Zizou?
Czekaj, dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące czwarty tam było, tak?
Czas poszedł?
No to Zizou na pewno.
Na pewno.
Wiem to, wiem.
No.
Z Realu i Barsy wymieniamy? Czy tylko z Realu?
No, czekaj, kto trenował?
Z Realu i Barsy.
Real jeszcze kto trenował?
Yy...
dziesięć sekund, panowie.
O Jezu.
Chodzi ci o Real?
No.
Ale po Zizou czy przed Zizou?
Przed.
No, minęło.
Nie no, czas już minął, no.
Minęło.
Mam tu czas na ucho.
Szanujcie się.
Teraz, teraz mija czas, panowie. Poproszę o waszą odpowiedź.
Mhm.
I?
Trójka.
Przynajmniej...
A ile było tam wymień? Bo...
Wymień, wymienić trzech musicie i teraz już poproszę o waszą odpowiedź.
Dawać.
A zatem
<clears throat> Zinedine Zidane, Pep Guardiola i Luis Enrique.
nie jest to odpowiedź prawidłowa.
Santiago Hernan Solari, Zinedine Zidane i jeszcze jeden piłkarz. To wrzućmy Pepa. Pep strzelił gola? Chociaż, chociaż mam, wątpli
Na styku?
Panowie,
mam wątpliwości.
Taki defensywny pomocnik.
Dobra, e, czyli jedziemy. Xavi Hernandez,
macie jeszcze czas na zastanowienie się.
Xavi, tak.
Xavi Hernandez,
Macie jeszcze czas.
Xavi na pewno.
Xavi Hernandez, Santiago Solari, Zinedine Zidane.
Xavi Hernandez, Santiago Solari, Zinedine Zidane. To jest wasza odpowiedź. I to jest odpowiedź prawidłowa. Więc punkt pada na wasze konto, ale dobrze, że nie pokusiliście się o Pepa
No i super.
Xavi, Xavi żeśmy się
Tak, on nie strzelił, on nie strzelił.
Guardiolę, bo Pepa Guardiolę w tym gronie, w tym gronie nie było.
On defensywka taki.
Pepa Guardioli.
Będziemy pana Hernandeza przepraszać.
Był za to Luis Enrique jeszcze,
Weekend.
Mhm.
oprócz trzech podanych przez was piłkarzy, więc Luisa Enrique brakowało do kompletu, ale prosiliśmy o trzech panów, więc odpowiedź jest jak najbardziej poprawna. trzy do trzech. Zostały jeszcze dwa pytania w tej pierwszej połowie dzisiejszej rozgrywki, quizu związanego z El Clasico.
Dobrze, dobrze. Napakowani.
I uwaga! Pytanie siódme.
Który brazylijski piłkarz oczarował sporą część publiki zgromadzonej na Estadio Santiago Bernabeu?
No nie mów, że będzie takie łatwe pytanie, bo cię zrzucę z tego krzesełka.
Kurczę, kurczę. I teraz, czy to jest pytanie podchwytliwe? Który Brazylijczyk... No, no dobra, no Ronaldinho Gaucho, no.
Nie, to, to, to jest na pewno pytanie. To jest na pewno podchwytliwe pytanie.
Jak to jest odpowiedź, to, <laughs> to wyjdź.
To jest odpowiedź! <laughs> To ja wychodzę.
O Jezu! To jest... A dobra, nie będę mówił nic.
Pytanie do reżyserki, czy ktoś to poprowadzi dalej.
No. A weź doczytaj pytanie do końca, żebyśmy się mogli pośmiać.
Podczas El Clasico rozegranego dziewiętnastego listopada dwa tysiące piątego roku piłkarz ten strzelił wówczas dwa gole, idealnie zdobiąc swój wspaniały występ.
A wiesz, czego się bałem? Że będzie jakiś Julio Baptista albo ktoś.
Nie, kto, kto po
Było dotychczas bardzo dużo wątków.
Szukamy prowadzącego.
drugiej stronie w Realu zagrał nie w tym meczu, dokładnie.
Było dużo wątków związanych z triumfami Realu, no to musieliśmy odbić piłeczkę i triumf Barcy
A tu Cicinho.
Ochrona.
też musiał się tutaj pojawić. cztery do trzech dla drużyny pierwszej.
Tam, tam budował napięcie przez trzy minuty w jednym pytaniu, a tutaj od razu wyleciał.
To jest celowa taktyka prowadzącego na zmyłkę. Nie tylko dla was, panowie, ale również dla widzów. Jest to pewnego rodzaju pułapka. Pytanie ósme, ostatnie, kończące pierwszą połowę, determinujące zwycięzcę, jednocześnie tego, który będzie zadawał pytania w połowie drugiej.
Mhm.
Aż pięciu Chorwatów zdobywało w przeszłości gole w meczach rozegranych między Realem a Barce.
Dobra.
Ilu wymienił?
Ciężko będzie.
Chorwatów. Davor Šuker. Luka Modric. Mateo Kovacic. Chociaż tu mam wątpliwości. E, czterech mam wymienić?
<laughs> Nie
Pięć.
No to nikt tego nie wie.
powiedział ilu. Właśnie nie dokończył.
Myślałeś, że tak z Ronaldinho będzie tak łatwo?
Czekaj, to jeszcze raz. E, Davor, Davor, Davor Šuker, Davor Šuker, Luka Modric, Robert Jarni
dziesięć sekund.
Mhm. A jakieś prosiny?
i Prosinecki. Czterech.
Davor Šuker, Luka Modric, Robert Jarni, Prosinecki. Uznam waszą odpowiedź.
Po, a jak brzmi pytanie, bo ja, ja będę protestował.
Uznam. Uznam, dlatego że, dlatego, że, dlatego, że w pytaniu jest wymień przynajmniej trzech z nich.
Jarni nie strzelił.
Wymieniliście przynajmniej trzech z nich. Jarni nie strzelił.
A czyli to nie powinno być zaliczone, bo miał za dużo o jednego.
Odbijmy to, w której kolejności powiedział Jarniego.
Aż pięciu Chorwatów zdobywało w przeszłości gole w meczach rozegranych między Realem a Barceloną. Wymień przynajmniej trzech z nich.
A, a kto jeszcze strzelał?
Wymienili przynajmniej trzech z nich.
Ale poczekaj, wymienił
Ale poczekaj, nie, nie, nie,
Łącznie
czterech i Jarniego wymienił jako, jako trzeciego.
według czwartego, który nie strzelił, czyli według zasad z Ligi Eleven to nie powinno zostać uznane.
Trzeciego najpierw powiedział.
Daj nam punkt i dawaj dodatkowe pytanie.
będzie cztery trzy.
Nie, zaraz.
Za co punkt?
Za co punkt?
Przecież wy byście nie odpowiedzieli.
Jak nie?
Tak, my nawet nie wiedzieliśmy, że to jest Jarni.
Spokojnie, do tego, do tego nawet nie dotarliśmy.
Nie ma szans.
Moim zdaniem dodatkowe pytanie.
Ale przy remisie, czy...
Dodatkowe pytanie. Wszyscy.
Nie no, cztery trzy jest.
Czte...
No to nie, no to, to nic nie zmienia, no to zostajemy, to my
Tak jakby tego pytania nie było. Nie wiem.
Słuchaj, nie, szczerze, szczerze, i
ryzykujemy więcej, bo może być pięć trzy.
Dajmy im punkt.
takich opie...
Daj im punkt. Tylko wypikajcie to. Daj im punkt, daj im ten punkt. cztery cztery. Nie ma problemu.
cztery cztery, tak?
I teraz jestem zdeterminowany na sto procent.
Dobrze, to będzie w takim razie dodatkowe pytanie.
cztery cztery.
Dodatkowe pytanie. Polubownie ustalone zostało,
To było bardzo polubowne.
Nie.
że czeka nas jeszcze jedno dogrywkowe pytanie.
A masz pytanie?
Mamy jeszcze przygotowane
E, no to brawo.
Mocne słowa Mateusza
dodatkowe pytania, więc
Ale to jest terror wasz, wiesz?
Święcickiego.
panowie, lecimy zatem. To pytanie rozstrzygnie, kto wygrywa pierwszą połowę.
Wytnijcie to, błagam.
Nie, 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 nie.
Ronaldo grał zarówno dla Realu, jak i Barcelony. Brazylijczyk w pierwszej kolejności reprezentował barwy Dumy Katalonii, a dopiero potem królewskich. Jaki klub był swoisty?
No Jezu.
trzydzieści sekund na zastanowienie się.
Klub był swoistym, coś zaczął czytać Adam, ale co tam miało być z tym swoistym? Chodzi o to, jaki był...
Czy skąd przyszedł, czy gdzie był pomiędzy?
No właśnie, no to wiesz, to trzeba podjąć ryzyko.
No, tam wiesz, jest wątek Romario, Ronaldo, wiesz, wiadomo jakiego klubu.
Hmm.
dziesięć sekund zostało, panowie.
Mhm.
Nie wiem, dajmy ten Inter, no może on...
Ja też, mi też chodzi Inter po głowie, ale nie wiem dlaczego.
<laughs> Macia, jak prowokuje!
Tak. Przeczesał włosy.
Koniec czasu.
Tak, e, nasza odpowiedź to Inter Mediolan.
Prawidłowa odpowiedź. <laughs> I tym sposobem pięć do czterech wygrywają pierwszą połowę Mateusz Majak i Maciek Kruk.
Ale będzie niesmak.
Wielkie brawa. Wielkie
A jakie, jak, było, jak brzmiało
Niesmak.
brawa.
Niesmak pozostał.
pytanie dalej?
Pytanie brzmiało swoistym piłkarskim przystankiem dla Il Fenomeno w drodze z Barcelony do Realu Madryt, więc wasza odpowiedź jest poprawna.
Swoistym przejść... A,
Za chwileczkę wracamy z drugą połową. Druga połowa tego pasjonującego quizu przed nami. Wygrywa drużyna druga Mateusza Majaka i Maćka Kruka, która będzie decydować, czy bierze pytanie na siebie, czy...
nie bierzemy na siebie na razie przynajmniej.
Okej, w takim razie, uprzedzając to, co za chwilę się stanie i jaką kategorię wręczacie przeciwnikom, ja tylko przedstawię widzom kategorie, które mamy w dzisiejszym quizie. To retro, pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku, ostatnie czasy, czyli ostatnie klasyki z ostatnich, no z ostatniej dekady powiedzmy, ciekawostki, nieoczywiści bohaterowie i legendy klasyków.
Albo, re, albo retro.
Czy już nie pamiętają tego kategorii.
Retro dla kolegów.
Retro, dobrze.
Retro. Dla dziadów.
Poprosimy o pytanie z kategorii retro. Dobrze, na naszych ekranach pytanie z kategorii retro. Panowie, waszym zadaniem jest wskazanie klubu, dla którego grali w przeszłości ci dwaj piłkarze.
P S V Eindhoven.
P S V Eindhoven.
Szybka odpowiedź. Zresztą, co ciekawe, to pojawiło się już w pierwszej połowie, kiedy Mateusz Święcicki próbował zmylić drużynę przeciwną. Jest to oczywiście P S V i Romario i Ronaldo grali w tym klubie i co ciekawe, jest to jedyny klub, w którym, który łączy poza Barsą tych dwóch piłkarzy.
Jak wielki szu.
W Brazylii ani jednego wspólnego nie reprezentowali.
Mhm.
Dobrze, pierwsze dwa punkty, pierwsze koty za płoty.
Nie wstyd wam brać punktów za takie łatwe pytanie?
sześć do pięciu zatem.
Dla drużyny Sebastiana Habiniaka i Mateusza Święcickiego. No dobrze, po poprawnej odpowiedzi przyszedł czas na decyzję.
Co bierzemy?
Panowie, bierzecie pytanie na siebie czy na siebie?
To pewnie, jako hazardziści. Pewnie.
Kategorię znacie? Czy chcecie, żebym je przypomniał jeszcze?
Adasiu, y, y, jeszcze raz.
Retro już wykorzystaliśmy, więc mamy pierwszą dekadę dwudziestego pierwszego wieku, czasy najnowsze, legendy, ciekawostki i nieoczywiści bohaterowie.
Ty może legendy.
Legendy.
Bo to jak my, nie? Legendy.
Tak, idźmy w legendy, tak.
No dobra.
Legendy, dobrze. Prosimy o pytanie z legend. Macie tutaj historię transferów pewnego piłkarza. Waszym zadaniem jest zgadnięcie, o jakiego piłkarza chodzi. Czas start.
Szósty. Chociaż pierwszy, jaki przyszedł do głowy.
Tak. E, tak mi się wydaje.
Grał w tych trzech klubach hiszpańskich.
Ile mam czasu jeszcze?
A jeszcze tak, z dwadzieścia sekund na pewno.
Ale pomyślmy.
Ale pomyślmy.
Kto?
Tu musi być Niemiec, nie?
Tak.
A, no tak, no.
No pomyśl, jaki Niemiec jeszcze by grał w Atletico, w
Racja. Proste.
dziesięć sekund.
Realu i Barcelonie.
Dobrze, dobrze.
No dobra, ryzyko. Podejmujemy ryzyko. Bernd Schuster.
Brawo.
Mateusz Majak zatwierdził, jest to prawidłowa odpowiedź.
Na siebie.
Mordeczka.
Bernd Schuster, otóż to. Myślę, że tutaj główną podpowiedzią, główną wskazówką jest linia Barca Real Atletico.
Czyli legendy. Tak.
To się rzadko zdarza.
I Niemiec.
I Niemiec.
I Niemiec, i Niemiec, dokładnie. Bernd Schuster, odpowiedź jest prawidłowa, a zatem dwa punkty lądują na waszym koncie. Jest osiem do pięciu, ale teraz musicie wskazać kategorię przeciwnikom, więc słucham.
Słuchaj, przecież to był kredyt, który my im daliśmy, udzieliliśmy.
No tak.
Więc ja mam teraz taką propozycję, żeby w tej rundzie dla nas była jeszcze jedna opcja wzięcia pytania na siebie.
<laughs> Nie, nie, na to się nigdy nie zgodzę.
Nie dość, nie dość, że
E,
Cytując klasyka.
oszukiwali, to jeszcze chcą nas...
Adasiu, czy my prowadzimy?
To może weźcie sobie,
Dobrze.
Prowadzicie osiem do pięciu.
weźcie sobie to pytanie na siebie, my
I to...
osiem do pięciu.
już pójdziemy.
Dobrze, to wiesz co?
<laughs>
To dajmy te czasy współczesne, tak?
Tak.
Nie. Nieoczywiści bohaterowie.
Nieoczywiści bohaterowie dla drużyny przeciwnej.
Bo to do nich pasuje.
Okej, przed nami pytanie. Waszym zadaniem jest wskazanie, jaki piłkarz, jaki nieoczywisty bohater strzelał pierwszego gola w klasyku dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące
A czy to będzie nieoczywisty bohater?
Ja wiem.
dwunastego roku rozegranego.
Tak.
Ale to znaczy nieoczywisty to jest taki, że ma być mocno nieoczywisty, czy to w ogóle jakikolwiek piłkarz Realu może być, bo...
trzydzieści sekund na zastanowienie się. Nie, to jest nazwa kategorii tylko. Wy musicie wskazać, jaki piłkarz strzelał gola dla Realu Madryt jako pierwszy. Czas już poszedł.
Ja myślę, że to będzie jakiś obrońca.
Tararara.
Dawaj, letnie oczywistym.
Da.
Marcin Cebula.
Tara.
Oni, oni wiedzą, ale...
Marcin Gazda.
Oni wiedzą, tak, tylko pytanie, czy my...
Tararara.
A.
Wiesz, czasami wiesz, a później nie wiesz.
Okazuje się, że nie wiem.
dwa tysiące dwunasty rocznik, przypomnij mi, że linia
pięć sekund, panowie.
To było głębokie.
defensywna.
O Jezu, no to Pepe, Ramos.
Czy, czy się szykuję, mam takie, jeszcze mam kilka takich przygotowanych.
Pepe raczej nie strzelił.
Koniec czasu. Poproszę o waszą odpowiedź.
Wiem, Sami Khedira.
Kurde!
Rzutem na taśmę!
Jest!
Sami Khedira, brawo!
I co? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście teraz?
Sami Khedira to słynny klasyk.
Jaki to był w ogóle boom!
Słynny klasyk z Kalma Kalma i Cristiano Ronaldo, który zdobywał drugą bramkę.
Brawo!
Nie każdy pamięta jednak, kto strzelał pierwszego gola.
Kurde, no, taki punkt
Był to
Boże,
już, już był na
Sami Khedira.
ale ja jestem...
wyciągnięcie.
Już był na wyciągnięciu.
Wiesz co?
Brawo!
Nigdy nie byłem z siebie tak dumny jak w tym momencie.
Już był na wyciągnięcie.
Zasłużyłeś na noszenie tej koszulki, to z pewnością.
O Jezu!
Stan przedzawałowy na chwilę był.
Jak mi się odblokowało nagle w głowie, to jest niesamowite.
Ale pomogłem z tym składem.
W ostatniej chwili.
Tak, tak, tak.
Kto tam?
Dobra.
Rzutem na taśmę. osiem do siedmiu. I ciekawa sytuacja, bo teraz, jeżeli panowie weźmiecie pytanie na siebie i udzielicie poprawnej odpowiedzi, to macie szansę na dwa punkty i wyprzedzenie swoich przeciwników, ale możecie też zachować tę opcję na później i wskazać
Wydaje mi się,
A ile pytań nam zostało do końca?
kategorię przeciwnikom. Zostały nam jeszcze takie kategorie jak trzy pytania do końca.
Ale ile pytań, do, ile wszystkie musimy wykorzystać? Trzy.
Tak, trzy pytania i każde z nich musi paść.
to ojej.
Było już retro, były legendy i byli nieoczywiści bohaterowie, więc zostały ciekawostki, czasy najnowsze i pierwsza dekada dwudziestego pierwszego
Tak.
To czasy na siebie?
wieku.
Chyba tak, no bo nawet żeby...
Jak coś, to nie będą mieli steala za trzy i wtedy już jest pozamiatane.
Tak?
Jak odpowiedzą poprawnie, tak?
Tak.
Czyli my mamy, ostatni raz wskazujemy na dobrą sprawę w tym, no to bierzemy na siebie, no.
Tak.
My jesteśmy jak drużyna, która nie koncentruje
Dobra.
Yy, współczesne.
się na rywalu.
Nie.
Gramy swoje.
Tak.
No i co?
Padła decyzja, panowie bierzecie na siebie
Na siebie współczesne.
A, bo oni sobie...
czas, czasy współczesne. Dobrze, prosimy o najnowsze czasy, najnowsze klasyki. I zadaniem Mateusza Majaka i Maćka Kruka jest wskazanie, jakich piłkarzy brakuje na tej rozpisce. Mamy tutaj skład Barsy.
Yy, to my byliśmy, tu grał ten, Mingueza.
Czas start.
Mhm.
Klasyk dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
I z przodu kto grał?
Czas już leci, panowie, dwóch piłkarzy musicie wskazać.
<laughs> Tu mamy tylko z przodu pytanie.
No, myśl, myśl.
A nie.
No nie, to jest poprzedni sezon. On w tym przyszedł.
dziesięć sekund, panowie.
Nie ten Pele.
Nie.
Ja nie, bo to było dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. To moim zdaniem było...
Prawy obrońca widzę, że jest. Z napastnikiem jest problem.
To tak padał deszcz.
Poproszę o odpowiedź. Czas minął.
Grał czy nie?
Wydaje mi się, że chociaż, chociaż nie mam, mam wątpliwości, wiesz?
Ansu?
Ja mam wrażenie, że on mógł
Myślisz, że grał?
Tak, też.
Panowie?
Kontuzjowany.
Kto mógł, kto, kto mógł zagrać od pierwszej minuty wtedy?
Słucham?
A jeżeli nie on, to kto jeszcze? Poczekaj, jeszcze jakiegoś napastnika daj mi.
Pierwszej minuty.
Nie było tam.
Już teraz, bo zabiorę wam głos i przekażę go drużynie przeciwnej.
Braithwaite. Grał?
Wydaje mi się, że
Myślisz?
Nie w podstawie.
na pewno nie było.
Jaka jest odpowiedź?
Nie było. Kto tam był?
Dobra, y, Oscar Mingueza i Ansu, czy...
Chyba tak.
Ansu Fati, ale to już jest strzał. I zły.
Nie, nie jest to odpowiedź prawidłowa.
Aaaa!
No to Oscar Mingueza i Martin Braithwaite.
Panowie, trzydzieści sekund. Nie jest to odpowiedź prawidłowa.
Uff, ale Jezu, jak dobrze, bo mieliśmy mówić Braithwaite'a.
A zatem szczęście, a zatem szczęście, albowiem jest to Ousmane Dembele.
No mówiłem, no znowu
No.
Ale mi w
mówiłem, no.
Ousmane Dembele.
ogóle to nie pasowało.
W ogóle bym nie wpadł na...
No
Też nie.
Nie, kompletnie.
kurczę, dzisiaj to był cichy występ Ousmana Dembele. Na pewno nie, nie należał do najwybitniejszych piłkarzy w tym
Bardzo.
A byliśmy.
klasyku, a byliście, byliście, obserwowaliście, znowu trafiliście na ten klasyk.
Czyli, czyli co, dalej prowadzimy jednym punktem?
Dalej prowadzi jednym punktem drużyna Sebastiana Habiniaka i Mateusza Święcickiego. Na poprzednie pytanie nie padła prawidłowa odpowiedź, nie było Było również kradzieży, a zatem zgodnie z zasadami teraz Mateusz Święcicki i Sebastian Chabiniak będą wyznaczali kategorię dla swoich przeciwników. Potem oczywiście będzie taka sytuacja, że dostaniecie jeszcze jedno pytanie, a zatem szansa na Stila pozostaje.
Adasiu.
Jaką kategorię wręczacie przeciwnikom? Zostały ciekawostki i pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku.
Nie masz cojones na te ciekawostki.
No to ciekaw... ciekawostki. Co, że ja nie mam na cojones u siebie na
Ciekawostki dla przeciwników.
Żeby nam dać ciekawostki.
ciekawostki?
Wolałbym chyba pierwszą.
Ciekawostki są za łatwe. Więc wam ciekawostki. Żebyście mieli szansę na remis. Musi być walka na koniec.
Nieprawda, bo pierwsza dekada jest
Ciekawostki dla
Słuchajcie, jak
łatwiejsza.
przeciwników.
Messi z blackoutem na te. O Jezu, jakie proste.
Ciekawostki dla przeciwników. Panowie, już tłumaczę, o co chodzi. Widzicie na swoich ekranach wy i widzowie Memphisa Depaya. Musicie wskazać...
Jak mi powiesz, z jakiego klubu, to ci...
Nie, musicie wskazać państwo, które, gdyby nie Holandia, byłoby państwem reprezentowanym przez Memphisa Depaya.
O Holandia, o Jezu. Święty to wie.
Memphis Depay się regularnie do tego państwa przyznaje. Bywał w tym państwie. Jest to państwo pochodzenia jego ojca. trzydzieści sekund, czas już poleciał, panowie, więc zastanawiacie się.
Tam latał też Lilian Thuram i Thierry Henry.
Ja nie pamiętam.
Ciekawostki.
Święty to wie. On tego Me- Memphisa ma wyczarowanego.
Seba.
dziesięć sekund zostało.
I znowu im wejdzie <laughs> na koniec.
Tak.
Wygrają, a później my się skompromitujemy.
No Memphis nam tutaj towarzyszy.
Nie, bo...
Koniec czasu.
Nie, nie, bo wy, ma, wy macie Stila, a wy wiecie, no to już nie wygramy.
Jakie to jest państwo?
Tak czy siak.
Jakie to jest państwo? Trzeba strzelić coś, panowie.
Coś ci przychodzi do głowy?
Poproszę odpowiedź.
Przychodzi mi, ale coś złego pewnie.
No, no to mów, co ci przychodzi, bo mi nic nie przychodzi, no.
Nie, nie, nie.
No dawaj.
No już, to już koniec, teraz my.
No już, już.
Proszę, proszę, bo już oddaję głos przeciwnikom.
Dobra, dawaj. Mauritius, mówi Maciek.
Nie.
Nie. Czas dla przeciwników na zastanowienie się. Mateusz Święcicki.
Święty wie, no. Dawaj.
Ja powiem w takiej formie zawoalowanej. To jest ćwierćfinał Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesiąty. Luis Suarez zatrzymuje piłkę ręką, a Samoa Gyan.
Luis Suarez. Po strzale y, Mensaha czy Giana? Mensaha chyba.
Mesaha, później Gyan nie wykorzystuje.
Mensah. Gian nie, nie wykorzystuje rzutu karnego.
Tak, ja nie strzela karnego.
Mensah strzelał.
Pierwsza szansa, żeby Afryka była w półfinale. W ogóle zawsze kibicowałem jakimś afrykańskim.
Tak. Prawidłowa odpowiedź oczywiście.
Gana!
Gana, Gana, dokładnie. Trzy punkty.
No to nie, to bym nie wpadł, nie.
Brawo, brawo, brawo.
W życiu bym na to nie wpadł.
Ostatnie pytanie.
Wygraliście dzisiejszy quiz.
Możemy?
Wygraliście dzisiejszy quiz.
Ale w ramach nagrody ostatnie pytanie dla nas.
Nie, nie, no nie, no nie, no jak, jak?
No nie, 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 no nie, gdzie? No, daj nam się chociaż honorowo pożegnać
A to, no to
No jak, no jak?
ewentualnie, no.
dobra, to proszę.
<laughs> Ostatnia kategoria dla przeciwników z szansą na Stila jeszcze.
Jezu, już miałem przygotowany telefon, ten Khedira, przecież miałem dzwonić do taty, że w końcu wygrałem w quizie. No nie, no a, idźcie wy.
<laughs> Ostata, ostatnia kategoria przed nami, a zatem pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku. Odpowiada drużyna numer dwa po raz kolejny.
dwa tysiące siódmy.
Padł Steel.
Ty.
Jakich piłkarzy brakuje na tej rozpisce?
Ja wiem.
dziesiątego marca dwa tysiące siódmego roku rozegrał się klasyk zakończony wynikiem trzy do trzech.
Jest w środku.
Tak mi się...
Czas start.
Pamiętasz?
Ruud van Nistelrooy z przodu.
Jak on się nazywał?
I
Właśnie nie wiem, ale, ale, ale on był taki
Zidana, Zidana już nie było.
A kto tam mógł grać jeszcze? A kto tam jeszcze mógł grać?
Emerson, bo to wtedy był też.
Ja jestem przekonany, ja go
Ale to już nie, no to mi się wydaje, że Guti.
Też bym powiedział Guti w pierwszym strzale Ruud i Guti, ale...
dziesięć sekund zostało.
Dobra, dajemy Ruda van Nistelrooya i Gutiego.
Jak tam panowie? Zatwierdzacie tę odpowiedź?
Wydaje mi się, że nie.
A, mi się wydaje, że tak.
Przynajmniej zakończyliśmy to.
<laughs> Brawo, jest zakończenie honorowe, a więc jedenaście do dziewięciu.
Tato, prawie wygrałem w quizie, byłem bardzo blisko tym razem.
<laughs> Tak kończy się dzisiejsza rywalizacja.
A wiecie, kiedy, żebyście wygrali, gdybyście nam pozwolili wtedy zabrać punkt albo w ogóle pozostawić status quo, czyli cztery trzy.
No nie, nie, to nie wiadomo, jakby się po, poukładało, daj spokój, no
Niekoniecznie, niekoniecznie. No,
Nie, wtedy los by wam
co ty.
różnie się mogło poukładać.
sprzyjał. A my mieliśmy dobre serce.
<laughs>
Słuchajcie, bo autopromocja, ogłoszenia parafialne tak zwane, panowie.
Ogłoszenia, słuchamy.
Niedziela, godzina dziewiętnasta, gdzie ja mówię w ogóle, tam mówię. Niedziela, godzina dziewiętnasta, szanowni państwo, start naszego studia prosto z Madrytu. Tutaj siedzi duet komentatorski Mateusz Święcicki, Sebastian Habiniak. Panowie, o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć pewnie się z państwem już połączą. W studiu Maciej Kruk, Piotr Urban, Marcin Gazda i wywiady Casemiro, Carlo Ancelotti, Memphis Depay i Dani Alves między innymi, więc no nic, tylko w niedzielę o dziewiętnastej odpalić Eleven Sports jeden i oglądać El Clasico.
Dokładnie. Panowie, dziękuję za dzisiejszą rywalizację.
Dzięki. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Jak zwykle była to bardzo duża przyjemność.
Świetna zabawa, dzisiaj naprawdę dobrze się bawiłem.
Dziękuję za rywalizację, która dostarczyła naprawdę dużo emocji.
Nawet nie jestem zły, że przegrałem.
Dziękujemy przede wszystkim widzom oglądającym nas dzisiaj. Do następnego, do zobaczenia. Udanego klasyku.